Na dwóch odcinkach tam podobno jest droga uszkodzona. Jak bardzo i kiedy będzie przejezdna?
Tak, ta droga jest uszkodzona, są dwie duże wyrwy, ale są też podejrzenia, że został wypłukany materiał spod asfaltu. Taką informację otrzymaliśmy od fachowców z Dyrekcji Dolnośląskiej. Natomiast problem główny tkwi w tym, że mosty są jeszcze w wodzie, że łożyska, które przenoszą drgania na tych mostach, jeszcze nie działają. W związku z tym tu jest główne zagrożenie. Dzisiaj na powiatowym sztabie podjęliśmy decyzję, że ta droga będzie otwarta, ale wyłącznie dla ruchu lokalnego, żeby mieszkańcy, dokładnie, dla samochodów osobowych.
Czyli samochodów osobowych, mówiąc krótko. Ale jeszcze decyzja najprawdopodobniej w środę rano.
Dlatego, że fachowcy muszą ocenić, jaki jest stan mostów i najprawdopodobniej nie będzie ona zbyt szybko otwarta dla ciężkiego taboru samochodowego.
Czy 25 maja będzie jeszcze potrzebna pomoc na Siedlcach, na Zaodrzu? Czy mieszkańcy mają wciąż się zgłaszać?
Proszę Państwa, ja sam do Państwa dzwoniłem i prosiłem o opublikowanie komunikatu o pomoc. Ta pomoc była nam potrzebna w sobotę i była nam potrzebna w niedzielę. Jeśli mogę skorzystać z tej okazji, to chcę wyrazić naprawdę swój ogromne podziękowanie dla tych ludzi, którzy przyszli, którzy się zgłosili, a pojawiło się bardzo wiele osób wtedy w odpowiedzi na ten apel.
Ja myślę,
Dzisiaj głównie pracujemy przy pomocy mieszkańców Siedlec i przy pomocy wojska, uszczelniamy wały i masowa obecność osób na podmokniętych wałach tym wałom nie pomoże.
też jest niewskazane.
Może im wręcz przeciwnie zaszkodzić.
Ale ja myślę, kolego wójcie, że tu się nawet nie da ubrać w słowa, jeżeli chodzi o podziękowanie. Niemniej jednak ja też jeszcze myślę, że wspólnie czekamy na to oczywiście szczere podziękowanie w momencie, kiedy rzeczywiście zauważymy, że coś się z tym naszym stanem wody dzieje. Nam dzisiaj jest to potrzebne jak tlen do życia, żeby ten spadek był w granicach pół metra. To już, gdy to będzie w granicach 6,80 na moście, 6,90, naprawdę to już się staje bezpieczne dla wałów. I to wtedy jest możliwość z tych górnych części wałów, ta woda po prostu będzie uciekała niżej, czyli one już zaczną troszeczkę inaczej się zachowywać.
A jak wygląda sytuacja z zapasami worków piasku?
Tutaj nie ma problemów.
Problemu.
My po odcięciu drogi z Bystrzycy uruchomiliśmy kopalnię czy dostawy piasku z małej kopalni z Wiązowa. To oczywiście wydłużyło drogę, bo samochody musiały jeździć 60 km w jedną stronę, ale piasku było w wystarczającej ilości, worków było w wystarczającej ilości.
Myśmy tej ze Szczelina wozili nawet. Piasek jest, worków jest, zamówiono dodatkowe 30 tysięcy, worków jak brakowało, to takie były wahania w niewielkim okresie, ale to jednak zawsze się zdarza. Także tu pod tym względem jesteśmy zabezpieczeni. Teraz potrzebujemy, żeby trochę dano nam odetchnąć, czyli oczekujemy spadku tej wody w najbliższych kilkunastu godzinach, znacznego spadku wody.